Ja Marii Talarii i dzisiaj mam ich totalnie zapomniałam spakować, bo się pakowałam tam z koleżankami, sobie gadałam. I tak, prezencik dla mojej pani. Na początku mała przegródka, bo to taki plecak. Ma taki plecak. Mała przegródka. Mała przegródka i do niej polecam. Kosmetyczka z takimi rzeczami jak, nie wiem, krem, balsam do ust. No, teraz gry, mam ich dość dużo. Jakieś tam takie, wiecie, typowe karty i Dobble, czyli moja ulubiona gra. Taka. W ogóle patrzcie, jaką sobie bransoletkę piękną zrobiłam. Taką opaskę zawsze mi się przydaje, bo jak idę spać, jest tak jasno. Nie wiem, czemu tak jest, ale po prostu lubię. Ten. Co? Portfelik. I no, ten mój prezencik. Jeszcze jest co prawda, wiecie, tam jedzonko. Teraz taką tablicę i długopisik do niej. Dwa taki z serduszkiem i taki notesik i takie coś. Po prostu ja sobie w tym często robię coś na brudno. Zanim to gdzieś tam se wpiszę, nie? A zresztą tu jest mój pamiętnik ten z serduszkiem. Książka Pippi Langstrumpf, kocham. Mega. Piórnik. I taki piesek. I ja sobie z nim śpię zawsze tak o. Więc no, zestaw małego śpiocha. O Boże. Dobra. Więc mam nadzieję, że troszkę wam pomogłam i wy też się z tego spakujecie, czy coś takiego. Taka mini lista, żebym też miała na następną wycieczkę, co mam zabrać, bo dzisiaj to po prostu była tragedia. <laughs> Nie wiedziałam, co mam wziąć, więc no. W sumie jutro jest wycieczka, a jest... Ja wam to wstawiam o 19:30, więc no jutro jest wycieczka. Ja wam nagrywam to teraz o 19:10 i za 20 minut wam to muszę wstawić, więc buziaczki, dajcie łapeczki w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Buziaczki! Jutro wam nagram, jak byłam na wycieczce. Pa!